Elo! Dzisiaj będę grał w Terrarię. Tak jak widzicie. Znowu on, tak jest. Będę zabijał slajmy i dzisiaj będę zbierał grzybki. Nie no, w sumie nie tylko grzybki, ale będę dzisiaj zbierał rudy, tak? <clears throat> Schodzimy dzisiaj na początku do kopalni. Na początek dnia od razu. Zobaczymy, co tutaj się kryje teraz dalej. Głębiej jeszcze. Źle. Ty kurde. Ja ci dam. Chodź tutaj. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Kurde, prawie. Skubany! Dobra. Po prostu teraz się kopiemy w dół, ponieważ mamy linę. A co możemy zrobić dzięki tej linie? W sumie to nic, bo jej nie mamy. Aha. <laughs> No to super. Teleportnijmy się do domu dzięki miksturze. Weźmiemy linę. Weźmiemy trochę pajęczyn. Po 10 trzeba do zrobienia liny. Nie jestem pewien. Tak. I teraz mamy zwiniętą linę i chyba można ją spuścić z tego, co wiem. Na dół. Żeby nie trzeba było robić, jakby to powiedzieć, o takich schodków, że tak powiem. Pokażę wam. O takiego czegoś. Takiego czegoś. Tylko teraz to już... O, co to jest? To jest jakiś duch. Ej, jesteś friendly? Friendly? Kolego! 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 Haha. Ej, panie slajmie. Slime! Dobra, mamy kilo, tak. O, jest jakiś ten. Książka dnia, super. Dobra, git. Mamy kolejnego cave'a. Jest tam nawet kontynuacja tego cave'a, że tak powiem. Ja już nawet mam pomysł na domek. Tyle wam mogę zdradzić.
Nie ma żadnego trapa. Widzę wody. Cześć kolego. Dobra, ja jeszcze nie chcę. Dobra, nie mógłbym spać, to sobie tam taki. Dobra. Podróżowanie między tymi cave'ami jest trochę dość, dość ciężkie. Nie będę kłamał. To można spać i tak dalej. Zobaczmy, co tutaj mamy. Dalej cave. Po prostu sama woda. O, tak wygląda, no. Nic ciekawego. Dobra, się zrobię tutaj taką kładkę z ziemi. Ale to i kopiemy się dalej. Okej, jest dalej jakiś cave. Tam woda. O, tutaj jest coś. Jakieś kryształy. Elo. Ametyst, okej. Dobra, super. Nie wiem, czy kopać w dół, czy po prostu w bok. Też w bok. To możemy w prawo dalej kopać się. Ciekawe. Cave diving. Ej, ta mapa jest ogromna, super. Dobra, ale poza cave'em to ja będę wracał już. O, prawie bym wpadł. Żeby nie wpaść, zakopię to tutaj. O, zobaczcie, na tej linie można sobie tak jeździć. <clears throat> Dobra. O, to pójdę. Aha. A, to jest po prostu drugie zejście. Dobra. To sobie, o Jezu. To sobie to po prostu skopię. Okej, teraz użyję tego. To jak po prostu tego użyję, to dostanę A. A. Aha. Tak jakby powiedzieć, zadziałało to tak w sposób, jak myślałem. Dobra, może tak zostać ta lina. Później tą ją zwiększę. Wrzucę tutaj większą ilością liny. Zostaw już, dzięki. A może coś zdobyłem, ale raczej nie. Albo można tutaj zrobić ten crafting table. <laughs> Nie mamy drewna. No to chyba raczej sobie nie zrobimy. Dobra, idę dalej. Wracam się. Jest noc.
To niedobrze. Elo. Ups. Nara. Dobra. No. Szczerze to nic za dużo, dużo nie zdobyłem. Jedynie co mogę zrobić, to w sumie stworzyć sobie sztab kacyny.
Porządkujemy sobie to trochę. No i rano idziemy. W sumie to nie wiem gdzie, ale gdzieś idziemy. Wow, kolego! Dobra, widzowie, widzimy się wtedy, gdy będzie rano. Nara. No dobrze, widzowie, już jakby wróciłem, tak, jestem i jest dzień, więc idziemy. A nawet są tutaj jeszcze zombiaki, które sobie stąd idą, bo one od razu się tak nie despanują, tylko one po prostu sobie uciekają. Idziemy eksplorować. Jest pustynia, spróbujemy to ominąć. Spróbujemy to ominąć, trzeba przygotować grzyby, tak.
A, mamy. Super, mamy tutaj zielony biom, spoko. Zawsze zielony biom. Myślę, że będzie to szkarłatny, albo normalnie szkarłatny. Dobra. I później mamy zielony po lewej. Dobra. Dobra. Nie, to jest po prostu jezioro. Dobra, stawiam tego bloka. Dobra, oddychamy, spokojnie jest. Aha, i mamy tutaj... O Jezu, co to jest? I takiego czegoś jest 200, nie? Dobra. Wyminięty. Walaj.
Dobra, wypiłem potkę, żeby wrócić do domu, bo myślę, że tam było bardzo niebezpiecznie, ale dużo, dużo zeksplorowaliśmy. Więc jest dobrze, teraz idziemy w prawo. Może jakieś drzewa będą, może jakieś chesty fajnie by było.
Jest tak fajna muzyka, że... Taka retro trochę, ale tak na spoko. Dobra, idziemy przez pustynię, mam nadzieję, że się nie zaatakowało, więc a, żeby zawsze zbierać. Mamy cave'a, spoko. Ale nie mam pochodni. O, lina, bardzo nam się przyda. Przy kopalni, kopalni, kopalni. Naprawdę, jeżeli chodzi o miecz, ale tak naprawdę jeżeli chodzi o łuk, jest spoko. Dobrze, tutaj nie ma jakiegoś brak strzał. Fajne to bardzo, moim zdaniem. Grzyb, grzyb. Idziemy dalej.
O dobra, czyli tutaj od razu mamy ten szkarłatny biom, że tak powiem. Mamy jakiś zaprzysięgły włócznia. Dobra, wezmę, wezmę. Spoko. Zostaw już nas. Zostaw. Zostaw mnie. Ej, dobra, to włócznia jest o wiele lepsza. Dobra, ej, to włócznia jest spoko. Bo to pozwala nam utrzymać dystans od przeciwnika. Później się jakąś miedź nazbiera. Bo może jeszcze coś lepszego. To się zdobędzie fajne itemki. Dobra, mamy jakąś tutaj kopalnię. Mamy chyba nowy surowiec w naszej serii. Z tego co widzę, to jest chyba ołów? To nie jest takie. A srebro! Nie, to jest nowe. A to już dawno miałem. To już miałem na innych serwerach. Nie wiem, czy z srebra można robić coś. Zbroję? Nie mam pojęcia. Właśnie, kto chce na przykład pomóc mi dać jakiegoś tipa, ale nie takiego... Tutaj jest jakaś pułapka, aha. Dobra. No to super. Ale no, jeżeli ktoś chce mi pomóc, na przykład już zna się na Terrarii dużo, grał, nie chcę zaspoilerować, ale chce na przykład pomóc, to piszcie, nie? Bo to akurat mi bardzo pomoże, bo <laughs> nic nie wiem o Terrarii, nic nie wiem. Wiem jedynie, że są jakieś bossy, ale nie wiem jakie.
Dobra. Weźmy sobie tutaj to. A z ołowiu to chyba można już coś robić. Jakieś zbroje czy coś w tym stylu. Ale to już potrzeba więcej rzeczy. Do jakby więcej rzeczy, w sensie, że więcej kowadło potrzeba. Właśnie kowadło, bo potrzebuję kowadło, żeby zrobić sobie zbroję i miecz, więc chyba z ołowiu można nawet zrobić, srebra chyba też. To mam dużo do kopania, nie? Zapomniałem o tym czymś naprawdę, jak kopię, nie? To coś mi w ogóle dało? Raczej nie. Dobra, zjedzmy sobie grzyba. Czy mam jakąś relikwię, która po prostu nam coś daje? Typu groźna sznurówka? No nic nam nic nie daje na razie. No to będziemy jakieś spoko rzeczy, to zobaczymy, nie? Ruda cyny. Z cyny można robić chyba też kowadło, nie jestem pewien. Okej, tutaj żeby nam spadła woda. Dobra. Idziemy stąd. Chyba. A już jest noc, a dobra. To idealnie wrócimy akurat. No daleko te zombiaki można robić. Jest okej. Można przez ścianę? Ale tu tak odpycha. O kurde. <laughs> Dobra. Co zrobimy? Od razu chciałbym... O, nie wiedziałem, że ognisko może leczyć. Dobra. Na początku co bym chciał zrobić, to jakieś tutaj drewniany nawet można zrobić. Okej. To myślę, że zrobimy, ale nie teraz. Dobra, piec nie, tylko sztabkę ołowiu, sztabkę srebra i sztabkę cyny. To jak najwięcej. Tej cyny mamy no dosyć sporo. Drewniane jojo? To nawet zadaje obrażenia? Ja naprawdę nie pytam. Dobra. Zdobyliśmy dosyć sporo rzeczy. Odłożymy do swojego skarbca, że tak można to powiedzieć. Kręg. Co to kręg? Materiał. Dobra, to akurat też nie potrzebujemy. Nie potrzebujemy. W sumie nie wiem, co to jest.
Nie potrzebujemy. Nie potrzebuję. O, tylko 3 drewna, to tam już wyrzucę. Albo nie, 3 drewna sobie dam do ekwipunku. Lina zostawię sobie. Kaktus nie potrzebuję. Ruda cyny zostanie. Dobra, już mogę zrobić chyba kolejną sztabkę, nie jestem pewien. Gwiazda z nieba zostawię tutaj, cyk. Śladowa pochodnia, żel, pod prysznic. Co? Dobra, świetlik, w sumie to wezmę. To jest dobra. Nawet. Ruda srebra zostawię, siurkę zostawię. To zostawię. I dobra, mam uporządkowany ekwipunek. Jeszcze szybko sobie zrobimy też sztabkę cyny. Aha, dobra, czyli trzy rudy na jedną sztabkę, nieważne chyba czego. Dobra. Dołożymy sobie rudy cyny. Na razie nie mamy takiego porządku, ale to dopiero zaczynamy. Co jeszcze powinniśmy zrobić? W sumie to nic, ale powinniśmy zrobić kowadło. Znaczy, jak nic. Powinniśmy zrobić kowadło i tyle. Na razie to w ogóle nie możemy. Potrzebujemy więcej surowców. No to to zrobimy, ale fajnie by było rozbudować naszą bazę, żebyśmy mogli pomieścić więcej rzeczy, żebyśmy mogli robić skrzynki. Znaczy, no w sumie chyba teraz dalej możemy robić skrzynki, ale no to nie wiem. Żebym wolał to skopywać skądś, ale... No, nieważne, no. Dobra, widzowie, widzimy się wtedy, gdy będzie dzień. Dobra, widzowie, już jest dzień. Zejdźmy sobie na chwilę jeszcze do kopalni. Chyba będziemy kończyć ten odcinek, albo i nie. Właśnie, ja miałem <clears throat> robić nowy dom. Myślę, że tutaj jest dobry pomysł. Trzeba po prostu wykopać te drzewa szybko. O, liściasta różdżka. Co to jest? Umieszcza liście. A! To może się przydać, bo ja już mam bardzo dobry pomysł. To już może się przydać, to może się przydać. Mam bardzo dobry pomysł na domek i myślę, że to się akurat 100% przyda.
Dobra. Dobra, widzowie, ja już sobie przygotowałem teren na ten domek. Myślę, że w kolejnym odcinku dopiero będę budował wielki dom. Z dużo miejsca. Mam już wielki projekt przygotowany w głowie. Myślę, że Wam się spodoba. No i widzimy się w kolejnym odcinku, czyli jutro. Więc no, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja Wam życzę miłego dnia. Pa, pa!